O, proszę o synchronizację. Dzień dobry! Nazywam się Pan Super Kamień. Zapraszam i zapraszam na program sensacyjny pod tytułem Pan Agent Miś. I, i jego, oto on i jego rodzinka. Zapraszamy pana Misia. <clears throat> Pana Misia. <clears throat> Pana Misia. <clears throat> Gdzie się zapodział ten głupi misiek? Zapra- zapłaciłem mu tyle, a ten tak się... To za debil! Czasami jest naprawdę wnerwiający. Jestem. Oto on, sam on. Oto tutaj jego... Jego synek, jak widzicie. A tam jego mama, tylko że się gdzieś zapodziała. Widać go. Widać. Tak. To dobrze, widać ją. Oto ona wpadła pod koło. Dobrze, przejdźmy teraz zatem i zobaczmy jak ich wrogów. Zejdź. No dobra. Wchodzimy! Du, du, du. To bolało. Co za głupi wskaźnik. No dobra, wchodzi! Oto pan Lepetomiś z oszałamiającą bronią, psychnoto coś tam terapią. O, oto jego kolega. Miał super kot. Widać jego zadek. Trudno, jakoś się wyleczy. Dobrze, przejdźmy zatem do mnie, jeżeli tylko wejdę na scenę. No zobaczmy. Tak, znalazłem się. A teraz zapraszamy do programu.